Był już horror o morderczych klaunach z kosmosu. Były też krwawe pączki, pojawiła się nawet produkcja o sofie, która zabija. A więc teraz pora na horror o Kubusiu Puchatku. Zapraszam na recenzję. Ja przyznam, że byłem bardzo ciekawy od początku tego filmu. Strasznie mnie ciekawiło, jak z produkcji dla dzieci, jak z kultowej postaci, tak kojarzącej się bardzo pozytywnie, uczynią psychopatę, jak zrobią z tego wszystkiego horror. I bardzo, ale to bardzo byłem ciekawy i niestety teraz jest mi strasznie przykro, bo film okazał się denny, słaby i przede wszystkim nudny. No i głupi, ale oczywiście wiedziałem, że będzie głupi, to było oczywiste, że będzie, wystarczyło spojrzeć na fabułę, ale głupotę można było twórcom wybaczyć, natomiast szkoda, że jest to po prostu tak nudne. To przypomina mi jakąś, jakąś dziesiątą część Drogi bez powrotu, tylko tutaj zamiast kanibali mamy Kubusia Puchatka i Prosiaczka, bo z jakiegoś powodu mamy tylko ich. I strasznie żałuję, bo ten film miał naprawdę ogromny potencjał, przede wszystkim jeżeli chodzi o pomysły. Można było tutaj przedstawić tak wiele mrocznych, naprawdę bardzo mrocznych i oryginalnych pomysłów, a niestety mam wrażenie, że tego nie wykorzystano, bo choć rzeczywiście mamy tutaj wątek Krzysia, który porzuca swoich przyjaciół i oni pod wpływem tej jego zdrady, tej jego niewierności stają się bezduszni i źli, to niestety to tylko właśnie tutaj pokazano, tak rzucono na siłę, na szybko, aby tylko było i to nie jest główny wątek tej fabuły, a szkoda. Przede wszystkim skupiono się na tym, że mamy tutaj wątek po prostu kolejnych jakichś psychopatów, którzy mordują jakieś dziewczyny. To jest najważniejsze. Zamiast skupić się na tym psychologicznym aspekcie, na tej powolnej przemianie tych miłych i kochanych stworzeń w potwory, to niestety mamy kolejny film o tym, jak jakaś dwójka yy, psycholi atakuje jakieś dziewczyny i widzieliśmy to już setki razy w o wiele lepszym wykonaniu, w o wiele, z o wiele wyższym budżetem i tyle.